Ahoj moi drodzy, powiem Wam szczerze, nie spodziewałem się, że będę o tej pozycji opowiadał. Troszeczkę dałem się zwieść pozorom, bo ten komiks, o którym będzie mowa, Śmiech i śmierć, swoją drogą kapitalny tytuł. On ogólnie nie jest zbyt objętościowo duży, to jest troszeczkę ponad sto stron i jak tak spojrzałem na niego, sobie pomyślałem, ojejku, to będzie szybka lektura, szybko zapomniana, być może wdzięczna, ale nic poza tym. Ale powiem Wam tak, po przeczytaniu tych sześciu nowelek, które autor prezentuje, mam wrażenie, że oczywiście są bardziej ulubione i mniej, ale po pierwsze odnoszę wrażenie, że w każdej z nich znajduję przynajmniej pojedyncze scenki, które do mnie przemawiają, które podrzucają jakiś temat do refleksji, do rozmyślań, do, do jakichś takich wycieczek nawet w przeszłość, do swoich własnych sytuacji. Tutaj nawet jeżeli mam do czynienia z osobami, które są w innym momencie życiowym, nawet jeżeli ich wątpliwości dotyczą innych kwestii, to są one nader uniwersalne. No bo mamy tutaj chociażby takiego ogrodnika, który żyje sobie z dnia na dzień, który ma tą swoją pracę, nie jest być może nią zachwycony, ale też nie jest w jakikolwiek sposób z niej niezadowolony i wpada na pomysł takiego rzeźbiarstwa ogrodniczego, na coś takiego, co sprawi, że pozostawi swój ślad na tym świecie. Ta pierwsza opowieść jest taką opowieścią o obsesji, o zatraceniu się w pewnym pragnieniu, które nie do końca być może powinno być spełnione, ale też o takiej kwestii, którą mam wrażenie każde opowiadanie mniej lub bardziej w sobie zawiera, a mianowicie to, że czasami wsparcie, jakie dajemy naszym bliskim, nie powinno być do końca chwalone, bo zazwyczaj kiedy myślimy sobie o tym, że ktoś nam powiedział, że dasz sobie radę, że to ciekawy koncept, że powinieneś iść w tym dalej, czy czasami nie lepiej było powiedzieć, jeżeli coś zrobiliśmy źle, albo jeżeli to nie jest nazbyt przekonywujące, coś bardziej z cyklu popracuj nad sobą, to wymaga dopracowania, troszeczkę może w innym, w inny sposób powinieneś się za to zabrać, zamiast mówić takie zwykłe, wiecie, nie jest źle, nie jest najgorzej, działaj dalej. I potem może dojść do czegoś takiego, do pewnego zatracania się w tym, do czego nas popychają bliscy. I oni robią to oczywiście z troski i z racji tego, że nas kochają, jesteśmy dla nich ważni. Ale tak naprawdę może okazać się, że wsadzamy te osoby, którym tak dobrze życzymy, na jakąś minę, bo one tak się bardzo zafiksują na tym punkcie, tak bardzo zaczną sobie mówić, okej, ale oni przypominają mi o tym, że to jest w porządku, że powinienem się nie poddawać i tak dalej, i tak dalej, że to może być, kurczę, bardzo, bardzo bolesne i koniec końców może mieć dalekosiężne konsekwencje. Między innymi o tym w Śmiechu i śmierci znajdziemy pewne, pewne opowieści, pewne skrawki tych opowieści, bo niektóre, mam wrażenie, w całości się na tym zawierają. Ta pierwsza, o której mówiłem, ale jest tytułowe, I to opowiadanie też bardzo dobrze mówi o obsesji, o obsesji, która nie powinna mieć miejsca, ale taka, która właśnie zasadzona w głowie już nie jest w stanie z niej wyjść i w jakiś sposób wywiera bardzo duży ślad, bardzo duży nacisk na nasze życie i idziemy cały czas w kierunku nie najlepszym, próbujemy się przebić w czymś, w czym po prostu nie jesteśmy dobrzy, ale robimy to dlatego, że pewna osoba wywarła na nas taki, a nie inny wpływ. Mamy też takie opowieści, które mówią o obsesjach względem innych ludzi, to w jaki sposób możemy sobie podporządkować inne istoty. Tutaj początkiem jest takie spotkanie A, na którym poznaje się pewna kobieta i mężczyzna i ten mężczyzna jest starszy, jest bardziej doświadczony, jest takim troszeczkę samcem alfa, ale nie do końca. I tak naprawdę niewiele o nim wiemy, ale wiemy na pewno to, że on wywiera bardzo duży nacisk na swoją partnerkę. Wiemy, że w pewien sposób on ją troszeczkę kieruje, trochę manipuluje. Więcej wiemy o jego poglądach niż o niej. Ona jest troszeczkę takim tłem, trochę taką osobą dostosowaną i tutaj oczywiście mamy gdzieś ten powidok nałogów, tutaj w tym wypadku głównie alkoholizmu, ale mam wrażenie, że uzależnienie się od drugiej osoby też może być takim bardzo degenerującym nałogiem i Tomine kapitalnie zwraca na to uwagę. Co jest ciekawe w tym opowiadaniu, o którym mówię, Do boju sowy w tym wypadku, to jest szata graficzna, bo ogólnie jeżeli spojrzymy na większość opowieści tutaj zawartych, no to one jednak wyglądają troszeczkę jak taka animacja. Taka czysta animacja, którą spokojnie można było obejrzeć w telewizji, to mógł być jakiś film krótkometrażowy. Natomiast w tej opowieści mam do czynienia z takimi bardzo zimnymi kolorami, takimi odcieniami szarości, tylko tutaj akurat ukazane bardziej w jakichś niebieskich zielonościach i innych podobnych rzeczach. Troszeczkę przypomina mi to fale, ale takie fale zimne, bo w tamtym komiksie jednak te wszelkie barwy morskie były, miały jakieś ciepło w sobie, miały w sobie jakąś taką pozytywną temperaturę. Tutaj jednakże jest takie oddalenie, jest jakieś zamknięcie i to jest w tym opowiadaniu bardzo ciekawe. Są takie trzy mniejsze opowiastki, poczynając od Amber Sweet, która mówi troszeczkę o mm, możliwym sobowtórze w naszym życiu, który idzie w zupełnie inną stronę niż my. I co by było, gdyby taki sobowtór miał jakiś realny wpływ <clears throat> na nasze własne życie. Mam wrażenie, że to jest troszeczkę bardziej taka o, wariacja, jeżeli chodzi o, o snucie jakiejś opowieści, że to jest taki, mm, taka mała ciekawostka, która rozwina się w jakąś większą opowieść, ale mimo wszystko to jest właśnie ciekawe, bo możemy na to spojrzeć nie tylko jako coś pod względem ktoś jest naszym sobowtórem i wywiera wpływ na nasze życie, ale o osobach, które kładą jakiś cień na naszą egzystencję i sobie te, zastanawiam się tutaj nad tym, czy może chodzić właśnie o naszego partnera w związku, czy może chodzić o naszych rodziców, czy na przykład, nie wiem, o naszego szefa w pracy i tak dalej, i tak dalej. Więc wychodzimy z bardzo prostego punktu, a nagle widzicie, myśli kierują się gdzieś indziej, myśli kierują się gdzieś dalej. Tak samo obsesyjna wydaje się tutaj przeszłość, w jakiej tkwimy. Mamy w Intruzach takiego bohatera, który cały czas wspomina pewne, pewne mieszkanie w, w którym przebywał i on już w tym mieszkaniu nie jest, ale ma jakąś ochotę do tego wrócić i jakoś nie jest w stanie postawić na życie tu i teraz, ale cały czas jest zawieszony w jakiejś przeszłości i nie bardzo wie, co z tym zrobić. I to jest takie niby snucie się, niby nic takiego się w tej historii nie dzieje, ale koniec końców wydaje się, że to pragnienie jakiegoś powrotu do tego, co było, do tego, co kiedyś, do jakichś prostszych i, i łatwiejszych do poukładania lat, czy, czy chociażby losów, jest mimo wszystko u nas całkiem silne i niby ta taka zwykła opowiastka otwiera jakieś ciekawe drzwi w naszych myślach, w wyobraźni, w naszych poglądach i spostrzeżeniach na rzeczywistość i to jest bardzo, bardzo fajne. Jest też taka krótka opowieść o, powiedziałbym, pozostawianiu po sobie jakiegoś trwałego śladu czy, czy miejsca. Jest to taka historia ukazana z takiej osobnej bardzo perspektywy, z takiej odciętej, z takiego narratora jakby zawieszonego w powietrzu, co nie jest bezpodstawne. I to chyba jest historia, która najmniejszy wywarła na mnie wpływ, chociaż mam wrażenie, że także ona z godziny na godzinę troszeczkę wzrasta. Także powiem Wam, że u Tomine'a mm, przemywają się różne, różniste wątki, ale jeżeli miałbym zwrócić na jakąś linię, która łączy te wszystkie opowieści, no to przede wszystkim byłaby ta obsesja, no bo jednak w tym, jeżeli chodzi o ogrodnika, była to obsesja dotycząca jego sztuki i tego, żeby być kimś więcej niż ogrodnikiem po prostu. Jeżeli chodzi o Amber Sweet, mamy taką obsesję dotyczącą tego alter ego, które wywiera taki, a nie inny wpływ na naszą rzeczywistość. W przypadku Do boju sowy mamy tą obsesję dotyczącą wywierania władzy nad jednostką, szczególnie w związku akurat w tym wypadku, nad drugą osobą, nad jakimś podporządkowaniem, nad jakąś, jakimś chorobliwym przywiązaniem, które nie jest dla żadnej z tych osób zdrowe. Mamy też obsesję dotyczącą przeszłości w intruzach, obsesję, w której myślimy sobie, kiedyś to było, a teraz nie jesteśmy w stanie stąpać po ziemi tutaj i teraz. Mamy także w przykładzie z japońskiego obsesję dotyczącą pewnej sytuacji z przeszłości, która jest jakimś zupełnym wyrywkiem z życia, jednak wydaje się w jakiś sposób absolutnie decydujący. Mamy ten ulubiony mój, nie dziwię się, że tak nazywa się ten cały tomik, ten Śmiech i śmierć, czyli tą obsesję na punkcie pewnej rzeczy, którą narzuciła nam bardzo bliska osoba i przez to nie jesteśmy w stanie spojrzeć trzeźwym okiem na to, czy rzeczywiście to jest coś, co jest nam potrzebne, w czym będziemy się realizować, czy to jest po prostu jakieś zwykłe wsparcie pokroju, dasz sobie radę, jakoś to będzie, które niestety czasami nie do końca ma pokrycie w rzeczywistości. Także powiem Wam tak, to jest króciutka rzecz. To się czyta może z półtorej godziny, bo jak już przysiądziecie, to zapewniam Was, że będziecie chcieli wiedzieć, jakie ma autor przemyślenia dalej. Kiedy się zastanowię nad wpływem tego komiksu, nad tym, w jakiś sposób rozbujał moje myśli i spojrzenia i, i jakieś um, przywrócenie pewnych doświadczeń z przeszłości, no to jest naprawdę intrygująca lektura. Ona jest bardzo przyjemna, jeżeli chodzi o kreskę. Z jednej strony komiksowa, z drugiej taka bardzo animacyjna. Jest w niej coś takiego płynnego, przynajmniej mi bardzo, bardzo się podoba. Jest to łatwo przyswajalne, od razu łapiemy jakiś kontakt z tą twórczością przez to, w jaki sposób została narysowana. No i przede wszystkim to są bardzo życiowe opowieści, to są małe kawałki rzeczywistości, z których, mówię, nawet jeżeli cała historia prezentowana w danej nowelce Wam nie odpowiada albo nie do końca Was przekonuje, to mam wrażenie, że w każdej z nich znajdziecie dla siebie jakiś skrawek, jakąś opowieść, jakieś małe kilka zdań albo spostrzeżeń, które do Was trafią, które sprawią, że troszeczkę zaczniecie się zastanawiać, troszeczkę zaczniecie to wszystko drążyć i nie da Wam to spokoju. I nawet jeżeli przeczytacie to szybko i odłożycie i pomyślcie sobie, że okej, to już wszystko, to nagle to będzie wzrastać w głowie, to będzie troszeczkę jak takie nasionko, które wypuszcza korzenie. I owszem, mam tu swoich ulubieńców, przede wszystkim e, e, Śmiech i śmierć warła na mnie duży, duży wpływ, mam takie wrażenie. To jakoś e, ja mam teraz obsesję <laughs> na punkcie tej, tej historii. Może dlatego, że troszeczkę osobiście do mnie przemawia kwestia takiego poszukiwania siebie, jakiejś własnej drogi, drogi w życiu, do której nie jestem do końca przekonany, ale wydaje mi się, że jest najwłaściwsza. Kurczę, no jest w tym coś w komiksie, jest w tym komiksie coś takiego prostego, ludzkiego, jest tutaj dużo, mam wrażenie, empatii, zrozumienia, ale nie takiego prostego klepania po pleckach, tylko bardziej wiem, że jest trudno, wiem, że bywa różnie, ale przemyśl to, może warto spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy. Także przemawia do mnie sposób opowieści tego autora, przemawia do mnie sposób, w jaki przedstawia to w kolejnych sytuacjach, w kolejnych dymkach, w projektowaniu tych postaci, które mają czasami zaledwie kilka kart, ale które jednak w jakiś sposób do mnie absolutnie przemawiają. Także powiem Wam tak, nie dajcie się zwieść temu, że to jest króciutki komiks, bo wydaje mi się, że on ma w sobie coś o wiele więcej. Do niego się będzie z przyjemnością wracać i wydaje mi się, że odbiór niektórych opowieści może ewoluować z wiekiem. To jest jak z pewnymi książkami, że będziemy wracać do nich po latach i one już troszeczkę inaczej będą nas rezonować, troszeczkę inne struny w nas dotykać. Także serdecznie Wam polecam i chyba najlepiej o moim zadowoleniu z tej lektury zaświadczy ocena, którą jest osiem na dziesięć. Na początku myślałem, że to będzie szóstka, potem minęło kilka godzin, była siódemka, minął jeden dzień od lektury i już nagle jest osiem. <laughs> Nie wiem, co będzie dalej, chociaż wydaje mi się, że tutaj ten rollercoaster ocenowy się zatrzyma. Jestem bardzo zadowolony. To są takie małe, wielkie opowieści. Troszeczkę przypomniały mi się Mikrotyki Pawła Sołtysa, bo tam też mamy małe opowieści, które bardzo dobrze rezonują, które bardzo dobrze wchodzą pod skórę rodzimej rzeczywistości i nie tylko, ale takiej, wiecie, poza, poza podziałem na jakieś kraje czy rzeczywistości, bo pewne pragnienia są jak najbardziej uniwersalne. I tutaj ta kwestia obsesji, która mam wrażenie jest jakimś tematem przewodnim, Ma kapitalny wydźwięk i wyraz. Mam nadzieję, że Wam się podobało to, o czym mówiłem. Jeżeli tak, to subskrypcja czy łapka w górę mile widziana, acz nie wymuszana. Zapraszam Was na Instagrama, link do niego w opisie, tam codziennie coś nowego o popkulturze. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i cóż, to było na tyle. Dzięki, na razie. Cześć.